Dzień dobry. Witam serdecznie wszystkich zainteresowanych. To są moje nowo przesadzone truskaweczki, już w doniczkach. Może trochę za późno, mamy maj, ale zimno było cały czas. Był mróz. I tak dobrze, że mi się udało. A tu są moje poziomki. A to ciekawe, co jest na dole, to są właśnie wysypane nasionka ze starej, uschniętej poziomki. <laughs> Już rosną gotowe krzaczki. Wszędzie. Tutaj są nieprzesadzone jeszcze i one już tak byle jak wyglądają. Ale mam też jeszcze w kwadratowych, to są te większe, które już mają zalążki kwiatów. Nie wiem, czy się przyjmą w ogóle. To są właśnie z tych starych, one już chciały, ale <clears throat> nie chciałem ich wyrzucać, bo no ale nie wiem, czy cokolwiek z nich będzie. Jak widać, są bardzo, bardzo słabiutkie. Mam nadzieję, że puszczą korzonki jeszcze. A to porzeczka moja. Dostałem od kolegi. Nie miałem gdzie wsadzić w ziemię. Wsadziłem ją do wiaderka. Zobaczymy. Tu już miejsce na groszek przyszykowałem. Ze starej ziemi z truskawek. A tu jeszcze mam parę do przesadzenia. A to poziomeczki. Już kwiatuszki puszczają mimo mrozów na dworze porannych. I jagódki już są. W moim mikrolesie. Bardzo ładnie obrodziły. Może na jedną bułkę będzie. Bardzo fajnie, że jest ich tak dużo. Zwykłe, leśne jagódki.
Paprotki jeszcze nie wpuściły za dobrze. Ale jagódki już są. No i moja doniczka zupa, zupowa. <laughs> Jest to magii tutaj akurat puściło. Też wichura z gradem waliła, trochę się powykrzywiały. Mam nadzieję, że odbije. Ma już być troszeczkę cieplej. Seler, prawdopodobnie naciowy. Tam gdzieś z tyłu mam pietruszkę naciową. No i zajrzyjmy do szklarni. Ogóreczki na pierwszy rzut oka są fantastyczne. Mimo mrozów na dworze jakoś wykiełkowały, jakoś sobie dają radę i rosną. Tu już mam papryczkę, a pod tym sałatka. Groszek jak mi wybił. Mimo właśnie chłodów takich i słonecznik także. Powinienem już je wsadzać w ziemię albo do większych donic. Ale trudno. Pomidorki też jakoś dają sobie radę. A tu taka niespodzianka, przesadziłem do pomidora rzodkiewkę. Przepikowałem, że tak powiem, i ładnie rośnie. Różne rodzaje pomidorków. Tutaj już mamy kalafiorki i brukse, brukselkę, nie, kalarepę, groszek, sałatka do przepikowania. No i już pomidorki w wiaderkach zaczynają pomału rosnąć. Każdy inny, każdy inny rodzaj. Kilka kupiłem, kilka jest z własnej hodowli. No i jak prawdziwy Polak mam też cebulę. Nie, to szczypiorek. Na szczypiorek, nie na cebulę. Majeranek mój. A to są jagody. Bardzo słabo tutaj w tej doniczce rosną. Coś pomyliłem, coś źle zrobiłem, może je zalałem za zimną wodą, nie wiem, nie mam pojęcia. Ale miałem trzy takie Jedna jest w domu, a druga jest tutaj właśnie. I tu trzymają się całkiem nieźle. Może coś z nich będzie. Prawdopodobnie to są borówki. Nie są jak jagody leśne, ale są właśnie też tak bardzo podobne. Z Tesco. Tu rabarbar, z niego chyba nic nie będzie. To jest taki eksperyment z trzysekundowych sztuczek. A tym podgrzewam sobie, jak były mrozy. O i tak rosną moje uprawki. O, a tu mam cały zestaw właśnie do podgrzewania. Papryczka jeszcze właśnie, tylko że to jest ta duża. Ale jak nie będzie chciała rosnąć na dworze, zawsze wezmę ją do domu. Więc żegnam się z wami. Trzymajcie się.